Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus. Stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didimos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte. Stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz odpowiedział do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w Jego imię. Oto słowo Pańskie. Zapraszam dzieci na krótką rozmowę. Już do was schodzę. Pytanie, które mam dzisiaj do was. Jesteście? O, jak was dzisiaj dużo. Bardzo się cieszę. Przez chwilę pomyślcie i powiedzcie mi, co to jest miłosierdzie? Kto wie?
Przebaczenie.
Przebaczenie. Bardzo ładna odpowiedź. Ktoś ma jeszcze jakiś pomysł, co to jest miłosierdzie?
Zaufanie komuś.
Zaufanie. Chodź, powiedz, bo zanim ja przejdę, to chodź.
Wiara.
Wiara. Chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o miłosierdziu i żeby to opowiedzieć, przyniosłem pomoc duszpasterską. Co to jest? No, no.
Lampion.
Klatka. Klatka na ptaki. Ona ma swoją historię. Chcecie posłuchać? Pewnego popołudnia proboszcz poszedł na spacer. Na spacerze spotkał młodego chłopca, który w klatce trzymał polne ptaki. Zapytał, co tam masz? A, nic takiego, takie polne ptaki, one są nic nie warte. A po co ci te polne ptaki? A, pobawię się z nimi. Trochę je podrażnię, podenerwuję je. A jak już się z nimi pobawisz, podrażnisz te ptaki, pyta się proboszcz, to co z nimi zrobisz? Chłopiec spojrzał szyderczo i powiedział, odbiorę im życie. Proboszcz popatrzył na chłopca i zapytał, ile chcesz za te ptaki? Księże proboszczu, te ptaki są nic nie warte, to są polne ptaki, one nawet nie potrafią ładnie śpiewać, tylko będzie miał proboszcz z nimi problem. Ile chcesz za te polne ptaki? Ale one naprawdę są nic nie warte, one nic nie potrafią. Ile chcesz za te polne ptaki? Chłopiec uśmiechnął się znowu szyderczo i powiedział, pięćset złotych. Proboszcz wyjął pięćset złotych. Chłopiec schował do kieszeni i uciekł. Proboszcz wziął klatkę i wypuścił ptaki na wolność. Pewnego dnia przed początkiem świata była podobna historia. W ogrodzie spotkał Pan Bóg diabła, który trzymał w klatce ludzi. I zapytał się diabła, diable, co tam masz? A, ludzi. Złapałem ich do pułapki mojej pokusy, moich grzechów. A co z nimi zrobisz? Pobawię się nimi, podrażnię, podenerwuję. A jak już się nimi pobawisz, to co z nimi zrobisz? Odbiorę im życie. Pan Bóg popatrzył na diabła i zapytał, ile chcesz za tych ludzi? Szatan mówi, Panie Boże, ale ci ludzie są nic nie warci, to są źli ludzie, oni się kłócą między sobą, oni sobie dokuczają, oni nawet ciebie skrzywdzą. Ile chcesz za tych ludzi? Diabeł popatrzył na Pana Boga i powiedział, całą twoją krew, całe twoje życie. I Pan Bóg się zgodził. I to jest miłosierdzie.
Miłosierdzie jest to miłość silniejsza od śmierci. To chciałbym, żebyście pamiętali. Miłość Pana Boga do każdego z was jest silniejsza niż śmierć, jest większa niż każdy twój grzech i nigdy o tym nie zapomnij. To jest miłosierdzie. Zobaczyć Boga, który kocha aż tak. Tylko taka miłość porusza. On uwolnił ciebie i mnie z klatki śmierci, abyśmy mieli życie. I to bym chciał, żebyście pamiętali. Wróćcie do rodziców, jeszcze dwa słowa do nich. Z miłosierdziem jest pewien problem i kłopot, ponieważ my to miłosierdzie niestety zbanalizowaliśmy. To miłosierdzie uległo trywializacji. Zrobiliśmy z niego odpustowy rysunek słodkiego Pana Jezusa. Tymczasem miłosierdzie Boże jest rzeczywistością o wiele głębszą i większą niż nam się wydaje. Jeżeli chcesz zrozumieć miłosierdzie Boże, zadaj sobie pytanie: ile warte jest życie twojego dziecka? Ile jest warte życie twojego dziecka, twojego syna, twojej córki? Nam się często wydaje, że dla Pana Boga to jest takie proste. Kiedy my przychodzimy do konfesjonału, ksiądz udziela nam rozgrzeszenie, jeszcze zapuka w konfesjonał i że dla Pana Boga to nic nie kosztuje. Ceną mojego i twojego rozgrzeszenia jest śmierć Jego dziecka. Jest śmierć Jego syna. Dla nas niewyobrażalne cierpienie. Miłosierdzie jest rzeczywistością o wiele głębszą i większą niż nam się wydaje. Ceną miłosierdzia okazanego mi i tobie jest śmierć Jezusa. Warto o tym pamiętać, kiedy będziemy podchodzili do kratek konfesjonału, bo tylko wtedy możemy zobaczyć miłość, która jest silniejsza niż śmierć. Możemy zobaczyć miłosierdzie, które jest większe od moich grzechów. Tylko taka miłość może nas podnieść. W dzisiejszej Ewangelii dwukrotnie słyszymy, że drzwi były zamknięte. Kiedy ja słyszę o zamkniętych drzwiach, zadaję sobie pytanie, gdzie jest moje zamknięcie? Co mnie zamyka, co mnie blokuje? Moja złość, mój gniew, moje zdenerwowanie, to, że ja mam rację, mój grzech, mój smutek, moje frustracje. Co blokuje ciebie? Co zamyka ciebie na drugiego człowieka? Zamyka ciebie na Boga. To jest pierwsze pytanie, które dzisiaj trzeba zadać sobie. Co powoduje moje zamknięcie przed Bogiem i drugim człowiekiem? I potem warto zobaczyć, że Jezus staje pośród uczniów, pomimo tego, że drzwi są zamknięte. Co to znaczy? To twoje zamknięcie i moje nie stanowi problemu dla Boga.
To, że jesteśmy zamknięci, to, że zamyka nas smutek, gniew, brak przebaczenia, złość, nie stanowi problemu dla Boga. To jest mój problem, ale to nie jest Jego problem. On jest blisko nas. To, co zawsze mnie fascynowało w tej Ewangelii, to nie jest to, co robi Tomasz, ale to, co mówi Jezus. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Jezus prawie dosłownie cytuje słowa świętego Tomasza, wtedy jeszcze nie świętego. A przecież to wtedy Jezusa niby pośród nich nie było. Jezus objawił się jednego wieczoru i potem objawił się drugiego wieczoru. A powtarza słowa Jezusa, słowa Tomasza, tak jakby je słyszał. To jest takie puszczenie oka do apostołów, do uczniów i do nas. Jezus przez cały czas był w wieczerniku, tylko apostołowie go nie widzieli. To nie jest tak, że Jezus gdzieś odchodził w niedalekie mieszkanie albo odchodził gdzieś w inną przestrzeń kosmiczną i co jakiś czas pojawiał się pośród swoich uczniów. Jezus chce nauczyć apostołów i nas innego sposobu Jego obecności. On był rozpoznawany przez nich do tej pory cieleśnie, w ciele, tak jak inni ludzie. Ale chce, żeby teraz uczniowie rozpoznawali Jego obecność przez wiarę. Jezus mówi: ja jestem w Twoim zamknięciu, w Twoim smutku, w Twoim grzechu. Jestem przy Tobie. Jestem w Twojej blokadzie. To mi nie przeszkadza. Moja miłość do Ciebie jest o wiele większa, niż Ci się wydaje. Jestem gotowy wszystko stracić, żeby tylko Ciebie zyskać, żebyś tylko mi nie przepadł. Takiego Boga trzeba nam dzisiaj zobaczyć. Boga pełnego miłosierdzia. Miłosierdzia, które nie jest jakimś sentymentalnym uczuciem, ale miłosierdzia, które jest gotowe oddać życie. Kiedy się widzi kogoś, kto tak kocha, nie sposób za kimś takim nie pójść. On umarł i zmartwychwstał, więc żyje. On jest obecny pośród nas tu i teraz, w tej wspólnocie. Nie w sposób tak jak kiedyś cieleśnie, ale możemy Go zobaczyć oczami wiary. I tego sobie i wam życzę. Amen.